Zhakowała mnie.
Dobra, ja jestem teraz Echo.
Nie wierzę, co się tu dzieje. Lejba! <laughs>
No.
Kim ty jesteś, Echo?
Echo.
Slay. Ja po prostu się kręcę dookoła tego auta. <laughs> Żeby mnie nikt nie zabił. No nie, zabiła mnie. A, no i mają ten punkt.
O, nie wiem, co tu się dzieje też. Boże, ja dalej tą Echo jestem beznadziejnie.
Co teraz się robi? A, super skok.
Zabiłem. Dobra, Case Day.
No, na serio mnie zabił na hita? A, bo miałem, że 50% więcej obrażeń dostaję w powietrzu. Fajnie się łączą te dwa modyfikatory.
Mhm. Tylko co z tego, jak ja Cassidim też nie za bardzo umiem grać. Ja pierdolę, chciałem zeskoczyć, żeby wyjść drzwiami szybciej. Zapomniałem, że jest super skok i po prostu w ściany.
Nie wierzę, w powietrzu <laughs> zabiłem kogoś. Te modyfikatory mi się akurat podobają, są fajne.
No, Genhei.
To jest przyjemna gra.
Kurde, no już używałem ulta na sobie, nie wierzę.
Ej, zabiło mnie. Ustalam satelitę wektoru. Ja mam tylko PTSD, jak gram tym Genjim zasranym z tymi psoty i magia. Przerwało mu ulta w trakcie, jak zabił jedną osobę.
O Boże, tak.
Po gin, gin, gin.
Ale to o Jezu, ej, najgorzej. Wtedy ci zmieni postać, musisz się odnaleźć.
Nie wiem, gdzie się... No, zmieniło mu się na tą smugę.
Ej, ta Widow mnie zestrzeliła, ale gówno.
Jestem Mei.
Zanim uderzyłem o tą ziemię, to zdążyłem przy ten. Wieżyczki.
Ja próbuję w powietrzu tą Mercy dobić, ale po prostu...
<laughs> Ja nie wiem, co się dzieje. No wciągnął go! Dobra, przeżyli. Mercy wskrzesi na pewno. A nie, ona chyba jej nie ma. Jest. Ale gówno, wskrzesiła. Symetrą jesteś? Czy mi się wydaje? Nie, ktoś jest.
Nie, Mei!
Zabijecie? Zabijecie? Nie. Kim jestem? Zeniatą! No nie!
O, zabili mnie.
Nie ma! Nowym... ta...
Jesteś pewna?
Ale co?
Nie, bo Mei powiedziała to część metody naukowej.
Aha. Ale mnie wypycha.
Padłom.
Dobra, zabiłem.
Okej, jestem Hanzo. Okej, to robi tak, dobra.
Znowu go zabiło, znaczy zmieniło mu w trakcie ulta.
Ja nie mogę nic trafić tym Hanzo, oni są za szybcy, bo mają super prędkość.
No, tym Hanzo jest przesrane, żeby w ten...
Hej, zabiłem kogoś. Bastion!
No i pewnie sekundę nim pograsz.
Nie, bo Kiriko musiała użyć nieśmiertelności, małpa. Okej, pograłem sekundę. Co ja zrobiłem?
Kurde, lepiej trafiam tą Aną teraz, niż jak wszyscy są wolni w normalnym meczu. To niedobrze o mnie świadczy. Dobra, zabiłem Genjiego.
Zabiłem Moirę.
Te modyfikatory się zmieniają chyba jak punkt zdobędą. Albo jak się zmienia właśnie punkt jakiś coś.
Zamrozili mnie, o cholera. Jak ja wyleczyłem 800? Czym ja niby wyleczyłem 800?
Zbyt mobilna jest ta Freya, kurde, nie mogę jej zabić.
Oj, padnę, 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 no.
Dobra, lecę.
O Jezu, kim teraz będę? O Boże, sombrero. A co robi moje pupi po światłach?
Hakujesz tak jakby bariery.
Zrobiłem wszystko i pup po światłach im. Jestem w mrocznym miejscu.
O, jestem życiodawcą.
Co i co z tego? Jak, zobacz, kończą.
Ale co? No, szkoda.
O matko, jakie to było już umęczone, już mnie tak... Ale męczący jest taki tryb, powiem ci. Brawo, Brigitte.
To ja. A co ja żem zrobił? A, zabiłem tu, patrz. Czekaj, tu nie trafiłem, ale patrz na to. Będzie to widać? Proszę, proszę. Patrz, jak w locie złapałem ją.
U. <laughs>
<laughs>
Brawo, brawo.
To było śmieszne.
Boże, ile ja nagród jakiś odblokowałem, emotki dla May, dla tej...
No mówię, właśnie to jest najlepsze.